Siemano, cześć i czołem wam wszystkim, ja jestem Leon, a to jest kolejny odcinek Saints Row dwa. Tak jest, jak obiecałem, tak robimy i zaczynamy dzisiaj od misji u Johnny'ego.
Saints are gonna take this place.
W ogóle fajną limuzynę wygarnąłem po drodze. Już będziemy się wozić, chodź tutaj, gdzie to ty jesteś? Rozpocznij misję! Zgarniemy z powrotem wszystko, co jest, było i w ogóle jest nasze, nie? Siemano!
Come on in.
Dzięki, dzięki. Już tu byłem. Tak. Sprawdzasz, czy kogoś potrzebujemy. Hmm?
You want a beer?
Yeah, that'd be great.
W ogóle to tak w zasadzie, skoro ziomuś uciekł i znali wszystkie jego dane,
Johnny, who is that?
Yo, come to the living room and find out.
to powinni go chyba wyśledzić.
Johnny, I don't care if you just broke out of jail. You do not mess with my furniture. Oh my God, it's you.
O, piksele. Oh my god, piksele!
Surprised, Aisha?
What, that you're here or that you're talking?
Jej, yo. Ależ piksele.
Pick one.
We all thought you were dead.
I almost was.
Nie, tylko trwałą nakładałem.
Well, for someone who was blown to hell, you look great.
Nie przesadzaj.
Did you do something with your hair?
No, <laughs> zauważyła.
Yeah, I've been getting that a lot.
Yo, can we get back to business?
Nareszcie.
What's the rush?
A się tak męczyłem.
I've been cooped up on death row and that bitch has been laid out in a coma.
Hmm. We definitely need to remind motherfuckers who we are.
Dokładnie.
And that can't wait until after dinner?
No.
No.
Hmm.
You two haven't changed at all.
Come on. Ja bym chciał obiad.
Well, you know, there's a saying about dogs and blowing shit up. <laughs> So what's the plan?
No właśnie.
We get our crew together. Once we got that, we can work on how we're taking back our city.
Czy mi się tylko wydaje, czy, czy
Sounds good.
And where were you planning on having this little meeting?
wam również się wydaje, że nasz hardkorowy koksu, a nie, sorry, to nie jest hardcore, nasz koksu po prostu
No.
Well, this place is pretty spacious.
rozmawia czasami jak
No.
The colour's very soothing.
retarded.
No.
Come on, Ish.
This ain't no fucking gang clubhouse.
No weź no.
Change of plans.
We gotta find a new place.
Yeah, you got it.
What? <laughs> What the fuck? <laughs> Co to było? Oh, the fuck, okej. No nieważne. To pędzimy. Pędzimy. Ziomek, a czemu w ogóle jesteś na moim samochodzie? Co robisz w moim samochodzie?
Head over to the old mission house. We should be able to set up shop there.
Pieczaj. Powiedz, że jest w środku.
Why don't we just set up at the church?
Nie mam pytań.
Ultor's renovated it and turned it into a tourist trap.
<laughs> Tak.
You're kidding me.
I wish I was.
Widzicie to? W środku. O, o, o!
We gotta find a new place, and the mission house will be perfect.
Wyleciał! Nie!
Religious buildings have kind of been there, done that.
Wyleciał.
And we're not staying in
Seconds to
Damn it.
the mission.
sloppy seconds.
Now check it out. Years ago, an earthquake dropped part of the city below sea level, and rather than clearing out the rubble, the city just built over it.
Pędzimy, nie wiem, tędy pojadę, bo tu wygląda tak... Oh, fuck. To nie tędy. Dobra.
There's an abandoned hotel
What's wrong with some
Let's go back and this way!
below the mission that'll work for us.
All right, what's the catch?
Siema!
We gotta evict the current tenants.
O, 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 tu jest skrót, tu jest skrót.
Sounds like fun.
marked with blood and semen?
Tu się wydaje też skrót.
Sometimes you have to take what you can get. So come on down to Sloppy Seconds, Stillwater's only source for all your second-hand clothing.
Nie wiem, idę, jadę tędy. Uuu. Aha, na most muszę wjechać.
He's dismissed global warming.
No to Rządzimy.
He's tackled the supernatural.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> The idea of a zombie dressed like a West Side roller is absurd.
Sorry. <laughs> Jeju, ile motorów. Gang motocyklowy.
And he's shattered our frail illusion.
Powinieneś... Ojej, oni są zagrożeniem.
Nothing but snow!
But next month, investigative reporter Seth Nichols is about to face his biggest challenge yet.
Uuu. No jak, ale weź mi...
Mister Vogel, what can you tell me about
Czy mnie policja ściga? No za co ja tutaj ratuję ludzi?
He finds the facts.
Okay, I'm not seeing pyramid and any Ultor expenditures.
Hard... Hardkorowy gang motocyklowy chciał tutaj
He asks the tough questions.
Is there an Ultor R and D facility codenamed the Pyramid?
zawładnąć miastem Stillwater, a ja tutaj ratuję.
No.
Classic one oh two point four. We got beat up in school too.
Ha, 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 ha. Jedziemy!
Mozart continues to astound me every day.
Oh yeah, I love this radio.
The second movement of String Quartet in G major next on Classic one oh two point four.
Powiem szczerze, że normalnie to chyba jest najlepsze radio. Klasyka. One, two, three, four.
What these guys think would happen?
<laughs> Aż podejdę sprawdzić. Uwaga.
You're invading my personal space.
Och, well. No nie. No, no, no sorry, nie. Bo gdzieś zaparkować musiałem. Nie było miejsca. Nie trzeba było tam stać.
Holy shit!
Dobra, przedostań się do podziemi. Chyba tutaj. Otwórz drzwi. No, widzę, że mały remont by się przydał. No, pomalujemy trochę szpachla, szpachla, szpachla i trochę różowego. I fioletowego. A jakby nie było, to fioletowymi gramy. No, ale różowy też jest super. <laughs> Powinienem wziąć odpowiedniejszą broń. O. Halo, halo, jest tu ktoś? Myślałem, że to ciała, a to jest a, jakiś gruz. Pewnie cyganie tam byli! Wychodź, cyganie. Zasrany gruz. Prawda. Mm, czyli, że co? Czyli, że co? Wchodzimy, płatność z góry, zabij Samedi. No dobra, no. Siema! Oh yeah. Siema! Ja... O czekaj, no czemu mnie bijesz? No, o hajs. Halo, halo, jest tu ktoś? Oh shit. Oh shit. Się wpakowałem. Nie wiem kogo. Myślisz, że żywa tarcza? Oh shit. No ale hajs jest. Dobra. Mm. Ale siła, jest siła. Ma. Rzuc, rzuc. Cudzym, ga cudzym ziomem z ganku. Dobrze. Woohoo!
Halo! I co się tam kryjesz? I tak cię złapię! I tak cię dostanę. Okej. Uratujemy ziomale jakby... No ale... E, napij się. Pomoże ci. Ja już tam chodzę, wszystkich rozgarnę. Ja im dam. What? What the hell? Co to było? Skakuj do góry. Oh my god. O jeju, no nie wyszło mi. Dobra, pospam, po... Czekaj, bo mnie zabijają. A, gdzie tu jesteś?
Who else wants a piece, eh?
Dobrze. Palę się.
I feel all floaty.
Halo, no gdzie jesteś? To za lamus. Gin. No, jeszcze jakieś, jakieś ziomy. Z drugiej strony, no to bierzemy ich. Och, no dobrze.
How about I make your face smack? Woo! We'll never let you.
To zgarniamy jakąś żywą tarczę, no.
Help!
You don't belong here.
God have mercy on you, but I...
Oh yeah! Oh yeah! Ta animacja.
You really think you can take my crew?
What you call...
Chyba rozwaliłem. Oto.
Prepare for a nuclear.
Je, no to więc o to chodziło. Po prostu rzucać, rzucać. Wow. Jakimiś ziomami w...
Dealing with a Marine now.
W sumie nie wiem, co to jest, ale nieważne.
Rudery jakieś. Zabij Meneli. Nie, nie ma problemu. I don't disrespect you, bitch. To nie ja wyciągam nóż na ciebie. Patrz, ziomek, jak on kończy. Ty też chcesz? Ech.
Bust out some C Q C.
Nie mam pytań. Dobra, to. Oh yeah. Ten finish.
Never had a chance.
Finish him! No, pretty nice.
So, what you think?
It's kind of a shithole.
A, nie przesadzaj, no ziomuś.
True that. But it's a shithole with
Dokładnie.
I don't know, mate.
No, dokładnie.
Oh, come on.
Parę L C D, yy, trochę sprayu
Stripper poles, some flat screens, maybe some nicer furniture.
You had me at stripper pole.
i wszystko żyje. No przecież, no.
Fucking A.
Żółwik. <laughs> Hajs się zgadza, dawaj, święci z ulicy Trzeciej, ukończono płatność z góry, cash tysiąc. Nice. Dobrze, bardzo dobrze. Hajs się zgadza, to jest najważniejsze. Jedziemy dalej. <laughs> Sorry za ten dźwięk. Nie był. Nie było tematu. pięćset dolców. Kontrolowane okolice jeden na czterdzieści pięć. Alright. No i zajebiście. Kryjówka świętych odblokowana. Jesteśmy po prostu zajebiści. Jedziemy dalej. Czyżbyśmy mieli kolejną misję? Czyżbyśmy mieli kolejną misję? Dobra, no to zaczynamy. Ty, no, ja myślałem, że <laughs> już jeszcze nie sprzątnąłeś.
You know, this ain't exactly what I had in mind for my day.
Well, we gotta clean this place out.
Dokładnie.
Yo, I'm not a fucking janitor.
No shit, you're a goddamn diva.
<laughs>
Come on, this is the kind of shit people who just got canonized should have to do.
Good idea. We'll just ask some of the crew for help. Hey, buddy, wanna help? No?
Ale ty dowcipny jesteś.
Looks like we're doing this ourselves.
Koksu, nie znałem cię z tej strony.
That's my point. We can't really run a gang if we don't have, you know, a fucking gang.
Nie dość, że wszystkie laski twoje, to jeszcze z takim żartem, to jeszcze wszystkie pedały.
You said it yourself. Most of the old crew are either dead or busted by Troy.
Och.
We're gonna have to start fresh.
Yeah, well, let's get on that, because I'm done mopping up blood.
Oj tam, oj tam.
This kid Carlos helped me bust out. Seems all right, but we're gonna need more. What you thinking?
Yo, I met some people in jail who might work. Let me make some calls.
No, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Once I find out where these bitches are, you're gonna have to show them that you're the real deal, though. They won't just follow anybody.
It won't be a problem.
Nie wierzysz we mnie? Patrz na moją łysą pałę, nie?
Hey, before you go, what sort of crew you looking for?
Ale nie na głowie. <laughs> Tak jest. Jedź do przedmieścia i tam się udamy teraz. Mamy jakiś tutaj wózek.
Ech, dobra, już wsiadłem, to jedziemy. Chciałem motor wziąć. Uff, te słupy! Kto te słupy stawia? Ja znajdę tylko tego programistę. Nigdy nie umiem się zdecydować, którędy jechać. O. A, God, why? God, why? Aaaa! No czekaj, bo ja chcę pojechać. No, dzięki, bo... No wsiadaj. Ja tylko chciałem motor. Dziękuję.
Why? Because I'm too busy spinning like Galactus.
Jedziemy na skuterku! Jo, jo, jo. Czy normalnie... Ale muzyka nie ta. Cóż tu mamy ciekawego?
Jane Bonner Island.
Wiadomości. Bitch, please.
The streets of Stillwater are quiet today, as apparently the homeless population of Stillwater took the day off.
Eee. <laughs> Dobra, mnie nie obchodzą wiadomości. Nic ciekawego nie ma. Masakra. Co to zarabia? Kurde, potrącić kogoś skuterem bezcenne. Dobra, zostawimy na klasiku. O! Uhuhu, od razu lepiej się zabija. Uuu, na jednym kole! Tak nie umiem. Jadę się zwerbować. Patrz na mnie. Takim samochodem, znaczy samochodem, takim skuterem nie, nie mało kto...
Can you step aside?
Sup? I'm pissed. If I'm gonna run with you, I wanna see you fuck some
Nie ma sprawy! Halo, halo! No to jedziemy zabić paru roninów, czy kogo tam chciałeś. Pędzimy. O, widzę. Uhuhuhu. Yeah. No ale... No... Przypadkowe ofiary. Czy to moja wina? Masz trzydzieści sekund. Jak ty zginął, ziomek? Przecież zostawiłem się na dwie sekundy z tyłu jeszcze. O. Mm, to ciekawe. A nie, ja nie chcę podnosić skrzynki pocztowej. Mm.
Świetnie! Hehehe. To idę na siłę. Za... No, nareszcie. Um, je, tam ktoś czeka na nas. Widzę, widzę czerwony znaczek. Można się wspiąć? Uuu. O, wciul. Hmm. Aha, skok. Uuu, niespodzianka! Yy, derp. No czekaj, jeszcze będziesz mi tutaj znać.
Good. Meet me at the abandoned mission house.
Alright. Spotkamy się później, ziomalu. Pircie. Teraz będziemy po kolejnego ziomeczka. Nie wiem, nie wiem.
Eat more. All these chain stores.
Nie wiem, który to będzie.
You know, if I could imagine God, I would totally thank him, but nobody loves me.
Kto to będzie? Misja pełen, pełna niespodzianek.
Nobody loves me? Yeah, nobody loves me.
Hehehe.
It is the store for anti-consumerism consumers. Whoa, they've got merch for all my favorite bands. Check out these feet dogs and Operation Fear Strike shirts.
Słupy, mury nie do przebicia.
And look at these cool buttons you can stick on your bag and clothing.
E, ale daleko jest.
I always wanted cheap plastic buttons that express exactly how I feel.
Uwaga, bo jadę.
<gasps> These will really piss my parents off.
U.
He's disproved the existence of
Wasabi! Prawie jak Nissan. <laughs>
He's tackled racism.
Black, white, whatever.
And he's
Cześć, Andy.
Hey, I'm Shaundi. What do you say you show me what you can do in that thing?
Mm, ładna z ciebie kobieta w pikselach.
investigative reporter
<laughs> No to... Aha, skoki, tak? No dobra. No to jedziemy tym, myślę, pojedziemy. No, wiesz co, ale jak słuchasz czegoś, to czegoś porządnego. O, i tak możemy jechać. LOL! O, spieprzaj! No co za koleś. Ja nie mogę. I gdzie ja znajdę teraz samochód? O my god. Ja muszę wziąć jakiś... Och, to jest...
Come though, because this girl can.
To jest straszne. Nie z tej strony. Utknąłem w bagażniku! Pomóż mi! Dobra.
Czekajcie, przewinę to. Okej, wróciliśmy. <laughs> Takie coś znalazłem.
Demented genius Charles Mueller delivers his biggest epic yet, Beggars on Fire.
No nie wiem, czy to w ogóle przeskoczy. Zaraz zobaczymy. Jedziemy! Wow, ale skok!
At Stillwater U, I'm not just one of the girls, but I'm not quite an individual either.
Udał się skok kaskaderski!
I'm sort of like everyone here just calls me Beth sixty-three.
A teraz <laughs> jedziemy dalej. W ogóle zauważyliście taką...
Stillwater University is a university for
Oh my god. Dobra, dzięki.
college kids.
There's no pressure to excel, but they don't have you slacking off either.
Zauważyliście, że jak zrobię...
I study as much as I want to.
Wiecie, jak to... Um, o.
At Stillwater U, that's just enough to get me by.
I... i, i, i przyspieszenie.
Studies show that most college kids graduate with a G P A of two point three five.
Ale teraz zmienimy samochód, bo tu jest coś ciekawego. A ziomek, ziom, ziomek chyba nie potrzebuje tego. Odszedł. No trudno. Jedziemy, jedziemy i... Aha, że... Ale z której strony mam skoczyć? Czyli z tamtej mam skoczyć, dobra. Przynajmniej wiemy, z której strony. Oh my god. Dobra. Juhu!
Good times, good times. Whenever you're getting everyone together, let me know. I'd love to roll with you guys.
Spoko, spoko. Dzięki. Dobra, zrobiliśmy ten zasrany quest na zasrane skoki. I za to powinien być jakiś dodatkowy hajs. Oh my god. Mm. Niszcz. Nie przeszkadzam ci, odpoczywaj. No dobra, nie, potrzebuję ten wózek. Rodzinny. Kochanie, ale wiesz to.
The streets of Stillwater were quiet today, as apparently the homeless population of Stillwater took the day off.
Widzę, że jesteś pod wrażeniem. Ale spoko, mogę się wozić na moich kolanach.
Sidewalks that were once bustling with hippies panhandling are eerily vacant, and park benches are strangely pretty sad.
Uważaj, bo ciężko... O. Ciężko ranną kobietę, bo... O!
No one knows for sure what happened to Officer Gumpert and his smelly brethren.
<laughs> Widzieliście, jak wylecieli wszyscy przez okno?
Maybe someone finally
<laughs> Ale jestem statysta.
Did you ever wonder how the lights in your house work or the T V you watch?
Masakra. O, jedziemy w lewo. <laughs> Oh my god.
How about the refrigerator that keeps Dad's beer cold? Well, it's all because of a good friend you probably didn't even know you had. Nuclear power.
Siema.
Thanks to
I'd love to help the Saints, but first you need to do me a favor.
A kim jesteś?
A deadbeat friend of mine owes me money. Can you help me repossess his car?
Pewnie.
accessible and nearly
Dla ciebie wszystko, ziomusiu.
Was crazy for wanting to live
How you been?
Busy.
so close to the plant.
Yeah, I heard what you did at Johnny's trial.
Well, I couldn't let my boy fry. You know, a guy from jail.
You know, I saw Johnny in prison once.
No.
He didn't look like a really happy guy.
Oh, he's happy enough when he's killing somebody. No, seriously, though, he's a good guy.
Mm.
Just don't piss him off.
Gdzie by, gdzie by pójść? Tędy. Jedziemy wykonać misję.
Mm. Tudum. Ach, normalnie, ta klasyka. A i co? <laughs> I po co ktoś buduje most, żeby z drugiej strony zrobić co? Ścianę. Fuck logic. Fuck logic. To drzewa buduje, buduje. Kto stawia drzewa w taki sposób? Czy sadzi, czy whatever. Hmm. Control shift.
Hey, Ramon, what's up? Listen, I don't got a lot of time. I was just calling to let you know that <laughs> I stole your car. Are you there? Great. Here's the deal. If you don't want your car cubed, I really suggest you pay me what you owe me. Talk to you later, Ramon.
Uwaga, bo jadę z jakimś samochodem na, na pace, czy na, na haku. Jej, jak on jedzie. Masakra. Ale to jest woda, cofaj. What? No, wyjedziesz, wyjedziesz z tego, wyjedziesz. <coughs> No, wy, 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 wyjechał, wyjechał, wyjechał. O mój Boże. Ziomek, ale to mi nie wyskakuj z wody, no przecież widzieliśmy, jak jechałem. Wyjechałem! To nie moja wina, że te koła się kręcą, jak się kręcą, no. Może źle go tam zapiąłem? No, zapiąłem go od tyłu. Jakkolwiek by to nie brzmiało, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Czemu ja jadę dookoła? Ja się pytam, czemu ja, czemu mi pokazuje drogę jakąś dookoła? Dobra. Jedziemy tędy i...
All right, Carlos, let's go home.
Okej.
I can't wait to meet the rest of the gang.
I gdzie teraz mamy iść? Hmm. Oh yeah! Oh! Oh yeah! Ach, Johnny zawsze znajdzie jakąś zabawę.
What the hell is going on?
I had to do some canonizing. Hold up. You. You're next.
Wait, what?
Sorry about that.
Where'd you find these guys?
Like I said, I made some calls.
<laughs>
You guys actually hang out down here?
I don't know. Add a flat screen, some throw pillows, and a hookah, and this place would be all right.
Też tak myślałem.
You definitely need a stripper pole in this bitch.
Definitely.
<laughs>
Oh, yeah.
Yeah.
Ja też mam pomysł na...
So what do we do now?
We listen.
Słuchajcie mnie, ziomki.
All right, everybody listen up. We got some serious shit to discuss.
No.
The Saints used to own Stillwater, and it seems like the only motherfuckers that remember that is me and Gat.
Uwaga, mówię.
I think it's time we give those other crews a wake-up call.
No, bo kogoś zatnę w dupsko, jeżeli nie będzie mnie słuchał.
Now, I ain't gonna lie, a lot of shit's changed since I've been out of the game, so I'm gonna need some help. Pierce, you're on the Ronin. I wanna know who's calling the shots and what businesses they're running.
Mhm.
Done.
Dzięki.
Shaundi, you got the Sons of Samedi.
It's gotta be them.
Fuck you say?
It's cool. I, I got this.
Carlos.
The Brotherhood, I'm on it.
All right. Once we're done here, talk to one of these guys. They'll have something for you to do. It's our time now. Let's get this shit started.
No. Kłaniajcie się, kutaszy, przed waszym guru. I bardzo dobrze. Kasa tysiąc dolców. Co tam jeszcze mamy ciekawego? Ukończono Trzej Królowie. <laughs> We free kings. A nie weszło. Eee, <laughs> mogę wziąć jakiegoś... Mogę teraz zwerbować zwolennika. Ha! Mogę mieć jakiegoś... E, jak to się mówi? Mogę mieć teraz jakiegoś niewolnika ze sobą. <laughs> Tyle wygrać. To ja myślę, że na dzisiaj zakończymy naszą zabawę i no, powiem szczerze, że się świetnie bawiłem. E, misja uratowania, znaczy uratowania, w zasadzie uratowanie to będzie jeszcze misja chyba później, bo musimy odratować tą ruderę, którą przejęliśmy. Ofel. A co do zwolenników, no to Shandy, Ronnie i jakiś tam typek, nie pamiętam jego imienia, sorry. Eee, <laughs> widać, że nas polubili, więc, więc nie ma problemu. <laughs> Jak na razie, na razie to będzie na, na tyle. Także dzięki serdeczne i do następnego razu. <laughs> Trzymajcie się gorąco. Cześć!